Piękny widok, nie uważacie? Więcej szczegółów później. Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Pulsar. Witam w kolejnym odcinku. Pulsar pogrywa w, z Monsterem, czy w Monstera. Przepraszam was za to, że pociągam nosem, ale jestem troszeczkę przeziębiony i yy, nie poddaję się i walczę z tym. Także nie przedłużajmy i zaczynajmy. Co dziś w dzisiejszym odcinku? Odpuszczę sobie Dartcrafta na jakiś czas, znaczy się na ten odcinek, żeby was nie przynudzać yy, odkryciami, chociaż one są dość proste, tak mi się wydaje, poza jednym może, którego nie wiem, co tam trzeba zrobić, ale raczej są proste. Dzisiaj chciałbym zrobić mob spawner, czyli będziemy pozyskiwać sobie zbroje z zombiaków, może ze szkieletów, przy pomocy Force'a. Ok, co będzie nam potrzebne do tego spawnera? Na pewno spawnery same. Fan, czyli yy, jak wiatraczki takie. I oprócz tego jeszcze vacuum hopper. Robiło się go chyba w taki sposób. Albo odwrotnie, dokładnie. Ok, mamy zrobionego tanka, więc możemy iść już na dół. Pokażę wam jak ja... Ok, widziałbym to tutaj. Co tutaj musimy teraz zrobić? Musimy ustawić spawnery. Albo najpierw ustawić, jak to ma tutaj być. Ciemno oczywiście, jak nie wiem, ja sobie to rozświetlę. Bynajmniej na razie, żebym wiedział co i jak. Czyli tak, mopki tutaj będą spadać. Tutaj na nie będzie czekał force. Force się tutaj rozleje.
No i tutaj damy, damy co? Damy vacuum hopper. Rozkopię sobie to tutaj. Czyli tak, podwójny chest. Sorry, że tak pociągam, ale jak mówię, ledwo, ledwo. I teraz vacuum hopper musimy ustawić, żeby tak, item output niech będzie po tej stronie. Czyli tu będą lecieć itemy. Teraz doświadczenie ma lecieć analogicznie, ale po drugiej stronie. No i tak działa, jak powinno działać. Więc musimy dać ciężko, ciężko, ciężko. No dalej. Może chyba jakiś fortel zastosować na zasadzie takiej. No nic, wracam za chwilę, jak to ustawię, bo mnie szlak trafi. Okej, zrezygnowałem jednak z tych y, wiatraczków, gdyż nie dało się nimi łatwo sterować. Y, zastąpiłem to tymi beltami jak gdyby. Także widzę to w ten sposób. Raz, raz, raz. Okej. Więc tam już położyłem spawnery. Nie wiem, jak to będzie się spawnić, ale działać powinny dobrze. Trochę tych ko-, konwert-, konwojer beltów nam zabrakło, ale zobaczmy, jak to będzie. Okej, już jestem. Z tego spawnera raczej nie da się uwolnić, także jak ktoś wpadnie, no to już po nim. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda tam od dolnej strony. Jedną diamentową skrzynkę sobie zróbmy do tego spawnera, gdyż jak tam pójdziemy i wam pokażę, jak to funkcjonuje, to będziemy widzieć, że jawnie niedługo nam zabraknie miejsca. Okej, tak prezentuje się nasz spawner od góry.
W końcu i każdy trafi do środka. Tam bym mógł dać więcej, ale tak czy siak oni spadną. Zobaczcie, ile już rzeczy możemy sobie wziąć. I one są niezniszczone, no spadają praktycznie w formie niezniszczonej, przez to, że force działa. Tylko musimy sobie tutaj to zamienić. I teraz dać tu diamentową. Aha, jesteśmy. Troszeczkę ten y, spawner powiększyłem. Działa on dobrze, tyle że jego jedyny minus jest taki, że produkuje zbyt dużo, zbyt dużo dropu, jak gdyby. Część z niego wojdujemy, ale mimo wszystko y, nie daje doświadczenia dodatkowo. To jest też minus. Zmieniam na razie, zmieniam na razie tutaj skrzyneczki. I zobaczcie, jedna diamentowa cała, pełna. Nie wiem, czy tego też nie będę wojdował, tylko zobaczę, czy jakieś fajne enchanty nie, yy, nie są na tych przedmiotach i, i po prostu nie będę wojdował. To jest oczywiście duża ilość złota, która z tego wypada. Zobaczycie, jak duża z takiej jednej skrzynki, gdzie przedmioty są niezniszczone. To chyba nic nie daje z tym doświadczeniem. Dałem tam spajki, iron i nic to nie daje. Ale zobaczcie, jak dużo przedmiotów się z tutaj generuje.
Trudno, najwyżej będzie to nasza farma złota, a nie expa. Okej, jeszcze jesteśmy na chwilę w, w domu i pokażę wam, ile już mamy złota i charcoalu. Zresztą stoimy średnio, ale z tym akurat stoimy dobrze. Co bym chciał zrobić? Jeden generator. O, Force Grinder? A nie, to jest to. A my chcemy zrobić to. Grinder z Mine Factory i podłączyć go do farmy. Także musimy to zrobić i oprócz tego jeden generator, który będzie go y, zasilał y, charcoalem. Także ok, jestem i mam przy sobie już ten grinder i force generator. I oprócz tego jeszcze wziąłem item ducta jednego, żeby od spodu podłączyć wojdowanie przedmiotów. Dobra, ja na chwilę sobie to zamknę, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. Niech się tam u góry kotłują. I tak, tutaj podłączymy i od góry damy od razu pneumatic servo. Muszę zrzucić parę rzeczy, bo to akurat jest pusta. Musimy odfiltrować te rzeczy, które są nam niepotrzebne. Czyli jakieś takie właśnie skórzane wszystkie szroty odfiltrujemy. Nieźle. Czyli to postawimy tutaj i ustawimy tak, czapeczka. A nie, czapeczka już jest ustawiona, to sp- czy spodenki tutaj są ustawione też? Zobaczmy. Spodenki też są ustawione, więc wszystko powinno w zasadzie znikać.
Ładnie. Moglibyście sobie pomyśleć, dlaczego marnuję te enchanty, ale na skórzanych i tak te enchanty nie są za dobre. Już lepsze są na złotych. Okej, wszystkie przedmioty odfiltrowane, czyli co teraz bym chciał zrobić? Czyli ten grinder. Jak postawię go tutaj, możliwe, że on będzie przekazywał przedmioty tu. Mam nadzieję, że tak będzie. Jak nie, to zrobimy jakąś skrzyneczkę tutaj. Nie, mam nadzieję, że ta skrzynka będzie obsługiwała ten grinder. Z boku tutaj postawimy... Tak, force. W sumie tutaj nie ma za dużej filozofii. Postawię tutaj hopper. Trzeba będzie uważać. A tutaj wrzucę... Wrzucę drewno, yy, wrzucę węgiel, który tutaj mam. Będzie na jakiś czas. A od góry... A od góry byśmy dali y, te tanki. Nie wiem, czy to będzie działać. Zaraz zobaczymy. Czy to tak będzie działać? Mam nadzieję, że to tak będzie działać. Dobra, sprawdźmy. Nie ma co czekać. A. A nie, coś działa. Coś działa. Jest progres. Jest progres. Jest progres. Mob Essence się zbiera. Tylko to muszę usunąć i gdzieś indziej dać.
Jak widać, przedmioty idą tutaj. No właśnie, ale łuki. Może się tak zdarzyć, że niektóre rzeczy będą zniszczone i przez to nie będą mogły ulec, ulec temu przekazywaniu do Void Chesta. Niestety nic na to nie poradzę. Ale chyba da się tutaj zaznaczyć, żeby ignorowało... O, właśnie. Że ignoruj metadatę. I teraz wszystko, nawet zniszczone, powinno się kierować. No i super. Okej, jeszcze na chwilę ja. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym bardziej nie zboostował tego spawnera. Dodałem jeszcze spawner silverfishów i spawner e, szkieletów jeszcze jeden. Dodajmy sobie jeszcze jeden spawner szkieletów, żeby było śmiesznie. I jeszcze jeden. Musimy tylko tutaj pozamykać to wszystko, żeby one nam się nie przedostawały za tą barierę. Oj kurczę, silverfishy wychodzą. Będę musiał to pozakrywać tam, żeby one nie miały... Żeby one nie mogły wychodzić. Bo tak to zupełnie zamienił stryjek siekierkę na kijek. Ale myślę, że jak tutaj dam szkiełko, to one nie będą miały możliwości przejść już. Aż tyle tego? O matko.
O matko. No dobra. No dobra, ja się z wami żegnam. Na razie.